Córka zostawiła smartfona w mojej trumnie, a następnego dnia odebrała ode mnie telefon. Wszyscy byli przerażeni. Mam na imię Karolina. Pozwól, że podzielę się swoją historią. Pamiętam ten spokojny, niedzielny dzień. Słońce świeciło na zewnątrz, ale wewnątrz panowała dziwna atmosfera. Tego dnia narzekałam na lekki ból głowy przed drzemką, myśląc, że to tylko zmęczenie. Niestety to nie było to, co myślałam. Niezdiagnozowany tętniak mózgu pękł, kończąc niespodziewanie moje życie podczas snu. Moja mała Wiktoria weszła do mojego pokoju i zamarła z wrażenia. W panice, ze łzami w oczach, pobiegła po pomoc. Ciocia Weronika przybiegła, ale było już za późno, odeszłam z tego świata podczas snu. Na moim pogrzebie ból w oczach Wiki był rozdzierający serce. Położyła mój telefon obok mnie i szepnęła: Mamo, jeśli kiedykolwiek będzie szansa, użyj tego, żeby ze mną porozmawiać. Nikt nie zrozumiał jej gestu, ale wszyscy byli zdumieni, gdy jej telefon zadzwonił następnego dnia. A po drugiej stronie był mój głos.
Chcesz poznać zakończenie tej historii? Jeśli uzbieracie pięć tysięcy polubień, to opublikuję drugą część tego filmu.